Z postanowienia Bożego na świecie zmieniają się pory roku. I tak od wiosny do lata, od lata do jesieni, od jesieni do zimy i znów wiosny. Upływa życie na wsi. Od obrządku do obrządku wszystko ma swój czas. A czas płynie, lecz zatacza kręgi i zwykłe dni przeplatają się ze świątecznymi. Wszystko zaczyna się wiosną. W powietrzu czuć pierwsze wiosenne tchnienie. Rodzi się nowe, a stare budzi się z letargu. W sercach ludzkich odzywa się radosny głos, co pcha do świata wszelkie istoty. Od wschodu widać tę wiosnę. Jedni wychodzą przed dom wyglądać promieni i kłaniać się sąsiadom, co to samo czynią. Czucie wiosny to nie ludzka specjalność. Czują ją wszelkie zwierzęta, co radośnie w sobie właściwym języku oznajmiają. Choć wiosenne świtanie przeplata jeszcze ostry wiatr, a ziemia budzi się powoli z zimy, to wszystko, co żywe, łapie promienie słońca i tylko się obejrzysz, a drzewa przyozdobią się w kwiaty. Ruch w naturze z dnia na dzień się wzmaga. Zaczynają się wiosenne porządki. Ludzi jakby więcej na drogach, a dzieci, utopiwszy panią zimę, nic nie robią sobie z odwilżowego błota. Ptactwo opanowuje niebo, które choć płata figle i nieraz pokropie, a nawet śniegiem sypnie, mieni się zaraz żywym błękitem i prosi o śpiew. Tak, wiosna wszystkich cieszy, lecz na wsi to jest inne życie. Wiosenny rejwach zwiastuje czas pracy. Słońce idzie w górę, jasnością oblewa świat, muchy już brzęczą w uchylonych oknach, jaskółki lepią gniazda, a ludzie szykują się w pole na zasiewy. Nic nie może czekać, wszystko ma swój czas. Dni coraz jaśniejsze wypełniają zapachy kwiatów. Czas jakby przyspiesza i nadaje rytm ludzkiemu rojowi. Kto bardziej uważny, może słyszeć w te ciepłe i wilgotne dni, jak kiełkują rośliny i rwą się do boskiego słońca. A w polach już głowy przygięte i choć maszyny w ruch puszczone, to ludzkie oko wszystko nadzoruje. Domy wówczas przycichłe w ciągu dnia oddają pierwszeństwo polu. Wieczorem dopiero słychać zmęczone dniem rozmowy. Jeno tylko patrzeć, a dnie coraz dłuższe i cieplejsze.
Słońce przejmuje wodze i przyjemne ciepło zamienia w skwar. Nastaje lato. Kraina obfitości wdzięczy się na każdym kroku. Krótki to czas, kiedy wszystko jest w zasięgu ręki. Pola i sady mienią się kolorami lata. Jeśli tylko opatrzność czasem skropi owoce deszczem, to urodzaj daje nadzieję na spokojny rok. Gdy przychodzi upalne południe, słońce stoi nad głowami rozpalone do białości, a powietrze drży. Wszystko zdaje się roztapiać. Lepiej szukać ochłody nad wodą lub jeziorem. Tym, co poddają się słonecznej fatamorganie, skóra skwiercza, a głowa skołowana nie pamięta dnia. Zboże w polu dojrzewa, a ciepła woda kusi ludzki gatunek, który pospołu z wodnymi stworzeniami korzysta z błękitnej tafli. Ileż to zgiełku przy tym i radości, tym więcej im krótszy czas na odpoczynek. Jakby głośno się cieszyć znaczyło cieszyć się bardziej. Naraz przychodzi jaka kotłowanina i grzmoty, pioruny już biją jeden po drugim, wiatr się zrywa, słońce gaśnie, że świata Bożego nie widać. Burza trwała może godzinę, zboża się pokładały, drzew nałamało, a woda płynęła strumieniami. Spłoszone zwierzęta trzeba było zabrać z pastwisk i zawieźć do obejścia. I tak, jak to na wsi, błogi czas trwa krótko i trzeba wrócić do prawdziwego życia. Jedna chwila przerwy w pracach polowych, bo tradycyjnie Matce Bożej należy podziękować za dobre plony. I nastaje czas sianokosów. Jeszcze żar bucha niczym z pieca jakiego, wiaterek ani źdźbłem nie ruszy, ale gospodarze już wiedzą, że to jesień puka do wsi. Liście zwisają pomdlałe, tylko jabłka szczęśliwie czerwienią się w sadzie. Ostry zapach popalonych słońcem traw i ściętego zboża rozsypanego na drodze unosi się w powietrzu. Wieczory ciepłe i wilgotne nie dają wytchnienia, ale niosą melancholię. Lato jest już wspomnieniem. Przyszedł czas szykować się do zimy. Skończył się przednówek, stodoły pełne zboża, półki spiżarniane uginają się od przetworów. Czas zająć się domem.
Niektórzy ściągnęli już z pól do domów na dobre, inni kopią ziemniaki. Ale cicho już i jakby bardziej sennie. Ludzkie głosy, odgłosy traktorów coraz ostrzej brzmią w jesiennym powietrzu. We wsi zaczyna się już zwyczajny ruch. Dzieci idą do szkoły, poranki nastają chłodne, a z czasem przymrozek orzeźwia powietrze. Dachy domów i podwórka zasłane opadłym listowiem. Wszystko to jest inne, ale piękne. I aż smutek nachodzi, że zaraz to wszystko poczernieje. Słońce wisi już nisko, tuż nad głowami, a od zapachu grzybów kręci w nosie. Jesień idzie coraz głębsza. Blade dni wleką się po horyzoncie, z każdym porankiem coraz bardziej ponure. Jest to czas zadumy, smutku umarłego lata, zapowiedź snu zimowego, snu wiecznego. Nad domami unoszą się dymy, wszelkie stworzenie albo ulatuje, albo szuka schronienia. Idą nieskończone szarugi jesienne, krótkie, smutne, bezsłoneczne dnie, noce czarne, głuche. I bliżej temu światu zdaje się być do zaświatów. Więc zwyczajem starym ludzie szykują się do wspomnień zmarłych, którzy już swoje ziemskie koło zatoczyli na dobre. Nadchodzi zima. Pola leżą odłogiem, czekają na lepsze czasy, a człowiek w domowym kręgu odpoczywa po letnim trudzie. W świetle lamp, w cieple pieca zbiera się na rozmowy. Głupoty po głowie niekiedy chodzą, to sąsiad przyjdzie w gościnę lub sam zaprosi. Jakieś śpiewy się zdarzą, degustacje wszelkie. Aby do świąt się przyszykować, a z nowym rokiem wyczekiwać wiosny. Jak mróz ściśnie, to szyby maluje w zimowe kwiaty. Wszystko idzie swoim odwiecznym porządkiem. Z Bożą pomocą, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień przyjdzie to, co komu przeznaczone.